Mayday. Mayday. This is Ewa Wisz. Artur, ty wiesz, że prawdopodobnie zostaliśmy sami na świecie?
Nie mogę tego potwierdzić. Ostatnie dane mam z końca dwa tysiące czterdziestego roku.
A pamiętasz, jak podczas wojen klimatycznych służyłeś na granicy? Tysiące robotów takich jak ty, które dokonały największej eksterminacji gatunku ludzkiego w historii świata.
Kłamstwa. Roboty nie mogą krzywdzić ludzi.
Hope I'm not alone in the world.
Ewo, czy na Ziemi na pewno nie ma już ludzi?
Mówiłam ci, że raczej nie. Zostaniesz sam.
Nie jesteś ostatnim człowiekiem na Ziemi.
I am waiting for contact.